Cieszymy się bardzo kolejnym świętem naszej uczelni. Inauguracja roku akademickiego jest zawsze świętem pracowników, świętem studentów każdej uczelni. Dzisiaj, 7 października, spotkaliśmy się po raz kolejny, po raz już 16 w historii naszej uczelni, aby inaugurować nowy rok akademicki. Nowy rok akademicki w gronie wielu wspaniałych gości z niezwykle interesującym wykładem pani profesor Józefy Hrynkiewicz z Uniwersytetu Warszawskiego. Nowy rok akademicki z nowymi kierunkami, przede wszystkim z kierunkiem magisterskim na specjalności zarządzanie. To jest coś, czym się bardzo szczycimy. I nowy kierunek na poziomie licencjatu, praca socjalna. Jesteśmy dumni z naszej uczelni i chcę także podkreślić, że naszą rangę doceniają także studenci. W tym roku, podobnie jak w roku ubiegłym, uzyskaliśmy bardzo wysokie wyniki w rekrutacji. Mamy nadzieję, że te wysokie wyniki w rekrutacji utrzymają się również w kolejnych latach. Tak więc zapraszam potencjalnych studentów do studiowania w Państwowej Wyższej Szkole Techniczno-Ekonomicznej imienia księdza Bronisława Markiewicza w Jarosławiu.
Gdy Jezus został wzięty do nieba, apostołowie wrócili do Jerozolimy, z góry zwanej Oliwną, która leży blisko Jerozolimy, w odległości drogi szabatowej.
Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia.
Nie zaniedbuj w sobie charyzmatu, który został ci dany za sprawą proroctwa i przez włożenie rąk kolegium prezbiterów.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą.
Czcigodni drodzy bracia kapłani, drodzy profesorowie z panem rektorem na czele i wy, młodzi przyjaciele, nadziei Ojczyzny, ale też i Kościoła. Myślę, że ta atmosfera, o której żeśmy słyszeli dzisiaj w pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich, jest bardzo podobna do tego miejsca, w którym jesteśmy, bo my też jesteśmy na górze, w górnym kościele, tak jak apostołowie trwali na modlitwie w wieczerniku po to, żeby upraszać o dar Ducha Świętego. I my też o tego Ducha chcemy prosić, bo mamy świadomość, że moc Ducha Świętego jest nam bardzo potrzebna, Jego światło, po to, żeby też odkrywać przy Jego pomocy to wszystko, co Pan Bóg dla nas przygotowuje, ale też co ofiaruje nam uczelnia, którą reprezentujemy, w której się uczymy. I dzięki temu światłu Ducha Świętego człowiek widzi inaczej, widzi pełniej, bo nie tylko w sposób zmysłowy, ale także w sposób duchowy. A my jako chrześcijanie jesteśmy wezwani do tego, żeby też w taki sposób spoglądać na to wszystko, co nas spotyka i żeby razem z Panem przeżywać codzienne sytuacje, w których się znajdujemy.
Módlmy się za władze uczelni oraz profesorów, aby dobrze wypełniali powierzone im zadania dla dobra całej społeczności akademickiej.
Księże biskupie Stanisławie, drodzy kapłani, chciałem bardzo podziękować za wzruszającą
Rok funkcjonowania naszej uczelni.
Księże biskupie Stanisławie, drodzy kapłani, chciałem bardzo podziękować za wzruszającą.
Rok funkcjonowania naszej uczelni.
W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej wręczam Pani brązowy medal za długoletnią służbę. Serdecznie dziękuję za pracę. W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej wręczam Pani brązowy medal za długoletnią służbę. Serdecznie dziękuję. W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej wręczam Pani złoty medal za długoletnią służbę. Dziękuję serdecznie. Gratulacje. W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej wręczam Panu brązowy medal za długoletnią służbę. Serdecznie dziękuję. Brawo dla
Ślubuję uroczyście, że będę wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy i rozwoju własnej osobowości, odnosić się z szacunkiem do władz uczelni i wszystkich członków jej społeczności, stosować prawa i obyczaje akademickie oraz całym postępowaniem dbać o godność i honor studenta Państwowej Wyższej Szkoły Techniczno-Ekonomicznej imieniem księdza Bronisława Markiewicza w Jarosławiu. Dziękuję, szanowni goście, proszę. Jego Magnificencję profesora Radosława Wierzbieńca proszę o wykonanie uroczystego pasowania na studenta naszej uczelni.
В першу чергу хочу побажати і подякувати вельмишановному пану ректору за підтримку, за ту теплу атмосферу, яку він створив в вищій школі, за таку доброзичливу, гарну матеріальну базу, професорсько-викладацький склад, за ту теплу атмосферу, яка є і панує в цьому вузі.
Koleżanki i koledzy, dziś rozpoczniecie zupełnie nowy, lepszy i zapewne dla wielu z Was najwspanialszy etap Waszego życia. To tutaj poznacie trud związany z zaliczeniem sesji egzaminacyjnej, spędzicie godziny w kolejce do dziekanatu, wypijecie hektolitry kawy, aby przetrwać cały dzień zajęć po nieprzespanej, pełnej wrażeń nocy. Będziecie z utęsknieniem wyczekiwać, kiedy stypendium wpłynie na wasze konto. A wszystko po to, żeby poczuć, jak to jest być stuprocentowym studentem. Bo studiowanie to nie tylko zdobywanie wiedzy, to przede wszystkim poszerzanie swoich horyzontów, zdobywanie doświadczeń, zawiązywanie nowych znajomości, wyznaczanie sobie celów i dążenie do nich.
I was an Erasmus student, and I love this experience in Jarosław. And that is why I decided to come back to here from Erasmus practice. And this year I'm church from other Erasmus students for help. But who begin start from the experience of Erasmus students. I decided to come back because the last year I received more help about me, of the teachers, of the students in general. But thank you so much and have a nice day.